Czołem, czołem, drogi widzu. Kolejny odcinek Last Hero of Nostalgaia przed nami. Ostatnio przemierzyliśmy prawie cały zamek. <clears throat> Teraz natomiast otwarła się przed nami nowa ścieżka. No i warto z niej sobie skorzystać. Mianowicie było to tutaj. No i musimy zejść sobie tutaj na dół. Zobaczymy, co te... To może nic nie te, ale co ta teatralna, że tak powiem, kabina sobie kryje. O Jezus Maria. Dobra, tam są jeszcze inni, ale ja nie zamierzam się tutaj z nimi za bardzo męczyć.
The past and future are inseparable. The future cannot be interpreted without the context of the past, and if the past is meaningful, it is only so because of the future it enables. Your own meaning, hero, is becoming clearer to me.
Okej. Annoying enemy ahead. You can do it. Try patience. E? No naprawdę. Fajnie, że, fajnie, że w ogóle da się go trafić, nie? Jak zwykle zaczyna się na dzień dobry ten sam problem, który był wcześniej. Ach. Ale spoko, damy radę. Nie takie rzeczy się robiło w tej grze, więc luz. <clears throat> Tylko że teraz znowu trzeba dymać taki hektar. Ło, ja nie... Dobra. Ja w ogóle lecę nie tu, gdzie mam lecieć. No i dobra, spróbujmy raz jeszcze.
Aha. Niewiele brakuje. Anti-Hero Establishment. Okej. No cóż. Zobaczmy w takim wypadku, co to jest. To jest tu. Degradation piętnaście procent. Nie wiem, co to znaczy w ogóle. Ale możemy spróbować z tym pobiegać, to się przekonamy. Tak sądzę. Wow, look at hilarious thing. Nie wiem, o co tu chodzi. O, w górę w ogóle lecę. Myślałem, że w dół po pobiegnę. Znaczy pobiegnę. Zjadę tą windą. Quest Reward Vault.
Imagine, if you can, being strung to a thing which you love, but which you cannot save. Hmm. Imagination requires depth, Scribble.
Okej. Ogółem to... Znowu ten typ. Crown of the Undone. Zobaczymy, co to za koronka. osiem jeden. No, w sumie to możemy spróbować tego. Chociaż nie wiem, czy mi się to w ogóle przyda, ten <clears throat> set broni, znaczy set pancerzy. Ale no zobaczymy. Na razie zjadę na dół i pójdę po prostu tą alejką, gdzie były tory. Bo być może tam będzie jakieś otwarcie przejścia z drugiej strony. W ogóle szkoda, bo w ogóle nie patrzę na te bronie do zapamiętania i trochę słabo, chociaż, chociaż chwila, tu coś się podświetla. I co, jeszcze się trzęsie? Nie, już nie. No i dobra.
No mamy tutaj jakieś w sumie przejście. W każdym bądź razie na pewno jakbym chciał tutaj zbroję sobie ogarnąć, to na pewno chciałbym ogarnąć sobie tą. Tylko że w tym będzie mi się ciężko kulać? Nie będzie mi się ciężko kulać. Tylko pytanie brzmi, czy to jest w ogóle sens brać, tak? Bo to ma dwadzieścia osiem i pół procent, to ma osiem procent mniej, ale ma source'a dwadzieścia osiem procent. Więc chyba raczej bym się na to skusił, bo... Hmm. Nie wiem za bardzo, o co chodzi z tym establishmentem. O, garnek mogę sobie założyć. siedem i pół, tutaj nie, nie, dobra. No i dokładnie tutaj z drugiej strony po prostu wyjdziemy i będzie święty spokój. Hell yeah. No i teraz możemy lecieć tam do góry. Ogółem to zobaczmy w ogóle, co ta broń tutaj ma. We were once instinct weapons, our heroes grouping up besides the tavern's heart. Czyli przy jakiejś, nie wiem, tawernie czy czymś takim. Na to wychodzi. Memory of an N P C Zone Boss. Uuu. Szkoda, że się nie da tego otwierać. Unburdened. Damage sto czterdzieści jeden. Może ja bym powinien, może ja powinienem właśnie z jednoręczną bronią biegać. A nie z tym dwuręczniakiem. Nie wiem, zobaczymy. Z takim biegałem akurat w Elden Ringu i było całkiem fajnie. Zobaczymy, jak tutaj będzie się to wszystko prezentować.
Oh, a lot of anguish out there, isn't there, good buddy? Ooh, geez. Yeah, there is. Oh, remember that sweet sword I gave you? Powerful, right? I can give you more powerful artifacts. All you have to do is bring me the relics you find that are burdened with memories. I can absorb their suffering, their longing, so you don't need to solve their mysteries. Instead, you'll get to wield super duper awesome versions of them to beat up whatever bad guys you chase. And <laughs> their liberated husks won't have any memories left to burden you with. Win-win! <laughs>
Okej. Unburdened, the relics are stronger but lose their lore and special ability. This cannot be undone. Hmm. No nie wiem, czy to robić, czy to nie robić. Ciężko mi stwierdzić. Nie, nie będę tego robił. pięć tysięcy, serio? Co to jest za skrzynia, że pięć tysięcy tutaj trzeba? Easy Maker Key. The Depths. A, i tutaj możemy się przedostać do The Depths. Czyli to jest takie main miejsce, gdzie możemy sobie coś ogarnąć, widzę. Powrót do starych rejonów i tak dalej. Nie dostałeś? Dobra, jakoś to trzeba otworzyć, bo coś tam jest, widzę. A, przecież tu wajcha jest. Na razie sobie przeeksploruję to. Mam już pięć i pół tysiąca, więc mógłbym w sumie otworzyć tą skrzynię. Dobra. Zanim tutaj przejdziemy dalej, to tak jak mówiłem, najpierw tą skrzynię otworzę, a potem możemy się bawić. Jeszcze też możemy broń ulepszyć, bo tutaj przecież kowal jest.
Ruined Introspective Purse. Dlatego tu nie mam. Mm. O, tu jest. Plus memory dropped from kills. O, to się przyda. W takim razie możemy to tutaj gdzieś sobie wsadzić. Na przykład tu.
Wow. These vaults once held rewards for our heroes. Having restored our good king, a hero would return to a procession and, uh, and play, honoring their deeds. We would give them our most beautiful crafts. Not for fighting, just tokens of our adoration, our veneration. Of course, their story wasn't yet over then. There was still the kidnapping during the festivities. Oh, good times. Still no Master Smith. But uh, maybe tradition lingers. I might be able to try some more complex enhancements uh, if you're feeling brave, hero.
No jasne, że tak. <clears throat> Infuse. Hmm. Tu możemy wsadzić. Za tysiąc, ok. I teraz możemy jeszcze ulepszyć pewnie. Na razie nie mamy więcej.
Thank you for being of kindness, hero.
Na razie nie mamy więcej, e, że tak powiem, tych naszych wspomnień do ulepszenia. Więc no cóż, będzie trzeba tutaj po prostu sobie gdzieś poekspić. Pięknie.
I o to właśnie się rozchodziło. Mamy dwa tysiące sześćset, więc będziemy mogli z automatu... O, Buku Blade. Będziemy mogli sobie z automatu tutaj tą broń podreperować. To jakaś lodówka w ogóle jest. Ale nie da się jej rozwalić, szkoda. <laughs> Dobra, zobaczmy tutaj tą broń nową. O, tutaj w ogóle Stinger widzę coś chce od nas. trzysta siedem, a to czterysta siedemdziesiąt siedem, więc to jest trochę, można by powiedzieć, diametralna różnica. Ale właśnie, któraś broń tutaj drżała. No i pięknie. My hero loathed low temperatures more than anything. His visage was ever masked to prevent brisk air from chilling his sensitive cheeks. Like others, my master was inspired by Acoustic's bravery. In spite of a probable cold front moving in from the mountains, he gripped me firmly, tightened his scarf, and stood against the great ones. He was quickly overcome. Mercurio could not kill his rivals then. Their heroic icons would respawn them to rally anew. They were confined within Quest Reward Vault, the converted prison overseen by Gnome the Consumer. There, my hero found himself cellmates with a device that chronically lowered the temperature beneath a comfortable level for most liquids. A personal torture for him and a promise of the depths of sadism plumbable for any others who sought to be saviors. No nieźle. Fajnie, że tutaj bronie mają coś takiego jak lore i można tutaj powiedzmy poznać historię poprzedniego tak jakby władcy tej broni. No po prostu właściciela.
This place is...
You can't afford that. Ok, czyli na razie nie możemy bardziej zwiększyć, szkoda.
Thank you for giving me a purpose, hero.
No problemo, mate. Ile aktualnie ta broń zadaje obrażeń? pięćset dwadzieścia osiem. Nice. W takim razie teraz możemy tutaj biec do góry. I to by było na tyle. A to jakiś rycerz jest w ogóle. Uuu, jakaś fajna zbroja. Słyszę jakiś rozpikselowany przedmiot, ale to chyba nie z tej strony.
Finally. Time for old Blade to face the chasm? No. Wait, you don't serve my captors. You're one of us. Huh. Never thought I'd meet a young spawn again. Blade the Bold, they called me. Ah, don't think about it too hard. I lost my courage, see? Lost my heroic icon with it. Listen, I can tell you're a good kid. Well, I've seen enough heroes to know. If you find my icon out there, maybe. Could you return it to me? I want to be meaningful again. Before this whole thing ends.
Mamy coś, co możemy mu, nie wiem, zwrócić? Albo jakąś, jakieś wspomnienie, coś tego typu? No nic raczej tutaj nie drży, aż tak. Więc chyba nie bardzo.
Ain't no reason for me to leave this cell. I'm meaningless. On account of my failure. If they'd have thrown me in the chasm, at least there'd be no memory of my shame. Huh. You still got heroism in you, kid. I can tell. Get out there and save the day.
Okej. Najpierw sobie jeszcze zobaczymy może tą zbroję nową. No jest gorsza. Ale też jest lżejsza. Ciekawe, czy będę mógł stosować jakieś, nie wiem, szybsze uniki, powiedzmy. Eh, niby nie. Dobra, wracamy do dawnego setu.
No i dobra, gdzieś tutaj już wychodzimy z tej całej krypty. No, akurat nie tak to miało do końca wyglądać. Ale spoko, jak widać sadzimy tutaj całkiem mocne damage. Crucible. N P C City. O, to to z początkowej w ogóle lokacji. Tylko ciekawe czemu... Aha, bo to jest pozawalane. Myślałem, że tu będziemy mogli z tego miejsca po prostu sobie przechodzić dalej. No ale mniejsza z tym. Sprawdźmy tutaj ten topór. O, coś tutaj się podświetla nawet, dokładnie. A po prostu możemy zrememberować za trzy tysiące. Okej, tutaj kolejna historyjka jest. The Great Forgetting was inescapable. All would surrender eventually. No new content or N P Cs had spawned since before the Age of Forgetting began. I'm trying to reset the content that lingered degraded further with each rebirth. The minds of Nostalgaia's N P Cs pixelated with their bodies. The few pockets of fidelity that remained in the world were camped by the powerful, and even those last vestiges would eventually pixelate too. A tam coś chyba jeszcze dalej było w ogóle. Teraz tak wyłączyłem, ale przejechałem i coś tam było. O, Nostalgaia's, Nostalgaia had been imagined as a gauntlet with a finish, but in her forgetting, she's inescapable. Kitchen. Nie wiem, wygląda to tak, jakby zaraz miało, nie wiem, wstać czy coś tego typu. Irrelevant Avalanche. Co to znowu jest?
Nie widzę tego, a tu jest. My hero sought one with one thing above all else. To jest jakaś broń w ogóle, jakaś ręka. Nie wiem, co to jest. Całkiem sporo obrażeń zadaje. Dobra, ja bym sobie zużył w ogóle te wszystkie właśnie memory, e, memorisy. Chociaż widzę, że chyba nie bardzo się da. No mniejsza z tym, dobra. Odpocznij w takim razie. Czy my możemy zlevelować? No raczej wątpię, bo mamy dwa tysiące sześćset tylko. Ikony nie mamy żadnej do yy, przekazania. No to co? To nic tutaj więcej nie zrobimy. Ale powiem wam szczerze, że możemy zakończyć tutaj ten odcinek i w kolejnym przekonamy się, gdzie nas zaprowadzi ta kuchenna droga. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.